W Ustce powstała pierwsza w Polsce społeczna komisja śledcza. Mieszkańcy kurortu chcą wyjaśnić tajemnicę zabytkowego ołtarza i ambony, które zniknęły z XIX-wiecznego kościoła w Ustce. Rafał Ostrowski.
Tak wyglądało wnętrze usteckiego kościoła pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela jeszcze na początku lat 90. ubiegłego stulecia. Dziś w kościele nie ma już niestety wielu zabytkowych elementów wyposażenia.
Nie tylko ołtarz, ambona, strony lewa i prawa, droga krzyżowa, przepiękna rzeźba była, też tego nie ma.
Wiadomo, że zabytkowe wnętrze kościoła usunął ze świątyni były proboszcz. Postanowił wprowadzić w życie zalecenia II Soboru Watykańskiego i gruntownie przemeblował świątynię.
Ołtarz zwrócił się w kierunku do wiernych. W ten czas te dawne ołtarze jak gdyby utraciły tą funkcję pierwotną liturgiczną, stały się tłem. I w tym momencie właśnie wszystko zależało od świadomości niestety właściciela obiektu, że no, byli tacy, co te obiekty po prostu usuwali. I tak się stało właśnie w Ustce.
Dalsze losy zabytkowego ołtarza i ambony postanowiła wyjaśnić pierwsza w Polsce społeczna komisja śledcza.
Jeżeli w Warszawie jest komisja śledcza, dlaczego nie może być w Ustce?
Chociaż komisja śledcza dopiero rozpoczęła pracę, ustecki historyk i dziennikarz Marcin Barnowski zapewnia, że wie, co były proboszcz zrobił z zabytkowym wnętrzem świątyni.
Złożył te elementy w piwnicach kościelnych, a po paru latach, kiedy nie przychodziło mu do głowy, żeby cokolwiek z tym zrobić, po prostu kazał to spalić. I znam też relację syna gospodyni proboszcza, która osobiście ten ołtarz spaliła.
To już jest wandalizm tak naprawdę, prawdę powiedziawszy, bo
Mimo oburzenia konserwatora zabytków, obecny proboszcz parafii nie chce wypowiadać się na temat losów ołtarza i ambony. Sprawą zniszczenia zabytkowych przedmiotów nie zajmie się też policja, ponieważ kościół oficjalnie nie zgłosił żadnej szkody. Miłośnikom zabytków pozostaje więc liczyć na społeczną komisję śledczą. Jej członkowie zapowiadają, że o wynikach swojego śledztwa powiadomią prokuraturę. Z Ustki Rafał Ostrowski.